Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj postanowiłam, że przygotuję dla Was takie bardzo krótkie zestawienie wszystkich czasów, o których rozmawialiśmy do tej pory i postaram się zrobić to na zaledwie trzech slajdach. Wszystkie czasy, tak abyście zobaczyli na jednym slajdzie czasy teraźniejsze, na drugim czasy przeszłe, na trzecim czasy przyszłe, jak się je buduje i może wszystko Wam się ładnie ułoży w taką prostą, przejrzystą całość. Popatrzcie, co dla Was przygotowałam. Na początek czasy teraźniejsze, czyli wszystkie czasy present. Present simple. I usually eat lunch at one p m Zazwyczaj jem lunch o godzinie pierwszej. I eat lunch. Bez żadnych końcówek. Continuous. Present continuous. I am eating my lunch at the moment. W tej chwili. Czas długi, czynność trwa. W tej chwili jestem w trakcie jedzenia. I am eating my lunch at the moment. Perfect. Pamiętamy wszystkie czasy perfect w jakiś sposób odnoszą się do innego czasu. I have just eaten my lunch. I feel full. Czyli zjadłem i w tej chwili jestem najedzony. Present perfect continuous. Pamiętamy. Perfect odnosi się do jakiegoś innego momentu w czasie. Continuous podkreśla nam, że ta czynność trwała. I've been eating my lunch for twenty minutes now. People keep interrupting me and I cannot finish. Czyli już od dwudziestu minut jem. Zacząłem dwadzieścia minut temu jeść i cały czas jem i nie mogę skończyć, bo ciągle ktoś mi przeszkadza. Jak tworzymy? Present simple, czasownik w podstawowej formie. Najważniejsza jest końcówka S w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Present continuous. Mamy czasownik być odmieniony przez osoby. I am, you are, he is, we are. Do czasownika dodajemy końcówkę ing. I am eating, you are eating, he is eating. Present perfect. Operatorem jest czasownik have w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czasownik has. Musimy go odmienić. A nasz główny czasownik, który nadaje sens całemu zdaniu, w jakiej formie? W trzeciej formie z czasowników nieregularnych albo z końcóweczką ed. Wiemy o tym. I have talked to him already. I have eaten my lunch already. Present perfect continuous, jak tworzymy? Musimy mieć to, co w perfekcie, czyli to, co w present perfect, czyli have lub has. Potem czasownik być odmieniony w trzeciej formie. I have been, a ponieważ jest to continuous, dodajemy jeszcze ing do naszego głównego czasownika. I've been eating, you've been eating, he has been eating his lunch for twenty minutes. Czasy przeszłe. Past simple. I ate my lunch and went back to work. Zjadłem i poszedłem.
Past continuous. I was eating my lunch when my phone started to ring. Byłem w trakcie jedzenia, gdy zadzwonił telefon. Dłuższa czynność przerwana przez krótszą. Past perfect, czas zaprzeszły. I had eaten my lunch just before you arrived. Zjadłem, zanim ty przyjechałaś. Odnosimy się do kolejnej czynności. Później nastąpił przyjazd tej osoby, ale ja wcześniej zdążyłem zjeść lunch. I had eaten my lunch. Past perfect continuous, zaprzeszły, ciągły. I had been eating my lunch for twenty minutes when you called me at one twenty yesterday. Jak tworzymy? Szybciutko. Past simple w przypadku czasowników regularnych, po prostu czasownik z, końców, z końcówką ed. W przypadku czasowników nieregularnych, druga kolumna. Past continuous. I was eating, you were eating, they were eating, we were eating. Czasownik być odmieniony oraz czasownik nasz główny z końcówką ing. Zawsze w continuousie ing. Past perfect. I had eaten, czyli mamy operatorem jest tutaj had i czasownik jest w trzeciej formie. E, przy past perfect continuous dodajemy jeszcze ing. Future. Future simple. I will eat my lunch and then I will join you. Zjem i dołączę do ciebie. Zwykłe, proste zdanie. Jak zjem, to dołączę. Future continuous. Tomorrow at this time I will be eating my delicious lunch. Jutro o tej porze, czyli mniej więcej w tym momencie, będę w trakcie jedzenia tego lunchu. Będę, zacznę troszkę przedtem, skończę troszkę potem, ale o tej porze I will be eating. Future perfect. Pamiętamy, znowu odnosimy się do jakiegoś innego e, wydarzenia. Tutaj mamy przyszłość, czyli future perfect. I will have finished my lunch by one thirty p m. Przed pół do drugiej już skończę swój lunch. Pamiętamy z poprzedniego slajdu, e, że zaczynam ten lunch zazwyczaj o pierwszej, czyli o pierwszej trzydzieści już skończę. I will have finished. So you can come and see me then. Future perfect continuous. Tomorrow at one twenty, I will have been eating my lunch for twenty minutes. Is that too long? Perhaps I should eat less. Czyli o pierwszej dwadzieścia jutro będę już jadł mój lunch od dwudziestu minut. Zaczynam o pierwszej, prawda? Tak jak e, wcześniej Mówiliśmy o pierwszej dwadzieścia będzie ta czynność już trwała przez dwadzieścia minut. Is that too long? Jak tworzymy? Future simple. Operatorem naszym, najważniejszym słówkiem do zadawania pytań i przeczeń jest will. Czasownik główny w podstawowej formie I will eat, zjem. Future continuous will, potem czasownik być, will be, prawda? Zawsze mamy be, I will be, you will be, he will be, they will be. Wszystko jest w takiej samej formie, a czasownik główny, oczywiście jest to czas continuous, więc dodajemy końcówkę ing. Future perfect, will have finished. Czyli nasz główny czasownik musi być w trzeciej kolumnie. Operatorem jest will, ponieważ jest to czas future, a have, dlatego że mamy tutaj perfect. Will have finished, will have done. I will have spoken to her by the time you see her. Zanim ty się z nią spotkasz, ja już z nią porozmawiam. Odnosimy się do jeszcze innego momentu w przyszłości. Future perfect continuous, e, również perfect, więc odnosimy się do jakiegoś momentu w przyszłości, a równocześnie chcemy podkreślić, że czynność będzie trwała, będzie długa, będzie, w, y, powiedzielibyśmy po angielsku in progress. I will have been eating my lunch. Możemy powiedzieć w przyszłym roku I will have been living here for ten years. Będę tutaj już mieszkać od dziesięciu lat. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam się poukładały te czasy, jak taka duża układanka. E, oczywiście to nie wszystko, bo jeszcze mamy going to, e, ale to już wiemy, że wyrażamy sobie zamiary za pomocą I'm going to visit my friend, I'm going to study more next year. To wszystko w czasach future. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam się to wszystko poukładało. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym filmie.